Nie mogli pojąć, że osoba transseksualna będzie dyrektorem firmy. To się tutaj praktycznie nie zdarza. Dziwili się, że osoba transseksualna przychodzi do urzędu z matką, która się jej nie wstydzi, opowiada Sofo. Ale mamę to bardzo stresowało. Bała się, że ktoś zacznie Sofo obrażać, jak w dowodzie zauważy M, więc uprzedzała wszystkich. To naprawdę dobre dziecko. Ale Sofo nikt nie hejtował. Owszem, przyglądali się jej, ale nie komentowali. Nie przy niej. Biznes zaczął się kręcić. Zatrudniła dwie dziewczyny, Maro i Elado. Nie powiedziała im, że jest osobą transseksualną, ale wydaje się jej, że wiedzą. Nie kryje się z tym specjalnie. Na Telegramie prowadzi swoją stronę, publikuje treści związane z korektą płci, opowiada, jak radzić sobie z kryzysami, gdzie szukać pracy. Oswaja temat. Wysłuchałeś fragment reportażu OKO.press. Kliknij, aby posłuchać całości na naszej stronie internetowej.